Dzień dobry, chciałabym poruszyć sprawę naszego szpitala MSWiA w Poznaniu, oddział hematologii. Zgodnie z decyzją wojewody poznańskiego szpital ma być zamieniony w szpital jednoimienny. A co za tym idzie, my mamy być stąd przetransportowani do innych szpitali. Tylko że to nie jest jedyny problem. Jeżeli nawet teraz nas, te osoby, które jesteśmy po ciężkich chemiach, ciężkiej, głębokiej aplazji, przekazać do innego szpitala na, przepraszam, dalsze leczenie, czy przetoczenie, czy inne zabiegi, ale chodzi o cały oddział. Nas tutaj wszystkich na oddziale jest około 400 osób. To są osoby na dziennych chemiach, biorące udział w różnych programach lekowych. To znaczy, że jeżeli będzie tak postanowiony, ten oddział hematologii w MSW zniknie z powierzchni ziemi. W imię COVID zostaniemy bez opieki, bo klinika nasza Szumowskiego jako jedyna w tym momencie nie jest w stanie nas wszystkich obsłużyć. Bardzo przepraszam, ale wieczorem miałam mały kryzys i nie mogę zbyt wyraźnie mówić. Jest to też właśnie wpływ chemii. Z mojej strony chciałabym zaapelować do wojewody o zmianę decyzji, bo dla nas te działania, które on wykonuje, jest powolnym naszym uśmiercaniem. Nie będzie gdzie się leczyć. Nie będzie tej opieki. Jeszcze raz proszę, jeżeli jest taka możliwość, bardzo proszę o rozpatrzenie jeszcze raz tej lokalizacji. Ja leczę się na chłoniaka z obwodowych komórek T, który jest niestety bardzo agresywny. Przygotowuję się do alloprzeszczepu. Poproszę, po prostu proszę o pomoc. W imieniu nas wszystkich z tego oddziału. Proszę jeszcze raz o przeanalizowanie decyzji. Czy jednak nie ma innego rozwiązania? Dziękuję.